Czy pod piramidą Chefrena naprawdę znajdują się nieznane dotąd struktury, które mogą zmienić nasze rozumienie starożytnego Egiptu? Włoscy naukowcy twierdzą, że tak i ich odkrycie już teraz wywołuje ogromne emocje w świecie archeologii. Do przeprowadzenia badań wykorzystano nowoczesną technologię tomografii radarowej S A R. Pozwala ona prześwietlać podziemne struktury, analizując odbicia fal elektromagnetycznych. Dzięki niej udało się stworzyć trójwymiarowy model przestrzeni znajdującej się pod piramidą Chefrena, drugą co do wielkości piramidą w Gizie. W wyniku skanów odkryto osiem ogromnych cylindrycznych struktur ułożonych w pary, systemy spiralnych ścieżek, które prowadzą nawet na głębokość sześciuset metrów. Co więcej, analiza wskazuje na istnienie tuneli łączących wszystkie trzy wielkie piramidy w Gizie, sięgających nawet dwóch kilometrów długości. Te rewelacje wzbudziły ogromne zainteresowanie, ale także sporo kontrowersji. Jeśli okażą się prawdziwe, mogą obalić powszechną teorię, według której piramidy były wyłącznie grobowcami. Ich rozbudowany system podziemnych struktur może sugerować inne, rytualne, symboliczne, a może nawet technologiczne funkcje. Jednak wielu archeologów zachowuje ostrożność. Wątpliwości budzi nie tylko brak oficjalnego potwierdzenia ze strony władz egipskich, ale także osoba jednego z głównych autorów badań, Karando Malanga, znanego z publikacji dotyczących zjawisk paranormalnych. Czy to początek nowego rozdziału w badaniach nad piramidami, czy tylko zbyt śmiała interpretacja danych? Na odpowiedź będziemy musieli jeszcze poczekać, ale jedno jest pewne. Egipskie piramidy nadal skrywają tajemnice, które mogą nas zaskoczyć.